Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku. Na samym początku od razu chciałabym Was bardzo prosić o wyrozumiałość, jest to mój pierwszy film na YouTubie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam przedstawić ulubieńców minionego miesiąca, czyli miesiąca sierpnia. Jest to kilka rzeczy, ale są to rzeczy, których używam rzeczywiście bardzo intensywnie i mogę na ich temat dać rzetelną opinię, gdyż, gdyż używałam ich niemalże przez cały miesiąc. Pierwszym taką, takim produktem jest mleczko do demakijażu z Garnier Essentials, łagodzące mleczko do demakijażu. Produkty Garniera są, myślę, większości ludziom znane, większości kobietom znane, te do demakijażu zwłaszcza. Nie jest to żadna nowość na półkach drogeryjnych, jest to produkt już powiedzmy stary. Ja mam bardzo alergiczną skórę, więc większość produktów do demakijażu, które chciałabym używać, no niestety podrażniają moją skórę, powodując nawet jakieś, jakieś rany pod oczami. Wzięłam ten produkt z drogerii na próbę i rzeczywiście okazał się bardzo łagodny dla cery. Fajnie zmywa makijaż, nie trzeba pocierać oka nie wiadomo jak bardzo. A po prostu zmywa makijaż i jest naprawdę, naprawdę łagodny dla cery. Także jeśli ktoś ma też problemy alergiczne, zwłaszcza w okolicach oczu, to bardzo serdecznie polecam, choćby do spróbowania, bo to nie są drogie produkty. Garnier nie ma drogich produktów, yy, yy, zwłaszcza tych, tych nienowościowych, yy, a myślę, że, że warto po prostu spróbować i ewentualnie mieć po prostu swoją opinię na temat tego produktu. Kolejnym produktem będzie coś, co może być dla Was zaskoczeniem i dla mnie też było, kiedy pierwszy raz przeczytałam o tym produkcie. Jest to szampon z Babydream, szampon rossmannowski dla dzieci. Jest to zwykły szampon myjący dla niemowląt, który myje i pielęgnuje włosy i skórę głowy. Zawiera wyciąg z rumianku i pantenol. Ja o tym szamponie przeczytałam i usłyszałam pierwszy raz na blogu kosmetycznej hedonistki. Ona ma bardzo ładne, bardzo zadbane, lśniące, grube włosy i ona za każdym razem, jak robi wpis o włosach, myciu włosów, to powołuje się właśnie na ten szampon. Ona używa go już od jakiegoś czasu i ja rzeczywiście też go testuję jakiś czas, ale ja zawsze sobie pozostawiam, zwłaszcza jeśli chodzi o szampony czy odżywki do włosów, kilkumiesięczny margines, zanim wydam jakąkolwiek opinię na temat tych produktów. Moje włosy są bardzo cienkie, bardzo opadające i elektryzujące się. Ten szampon zlikwidował niemalże wszystkie te niedogodności. Odbił moje włosy od skóry głowy. Bardzo fajnie w ogóle łagodzi wszystkie stany zapalne na skórze, czyści fajnie, delikatnie włosy i skórę głowy. Przede wszystkim sprowadzi moje włosy na ziemię. Moje włosy już się nie elektryzują po tym szamponie. Ja stosuję go zamiennie z jakimś tam innym zawsze szamponem, ponieważ moje włosy bardzo lubią się przyzwyczaić do danego produktu. A żeby tego uniknąć, ponieważ bardzo się polubiłam z tym szamponem, stosuję go na zmianę z na przykład co drugi czy co trzeci dzień z jakimś innym szamponem. On kosztuje kilka złotych, na przykład naprawdę sześć czy siedem złotych, także myślę, że warto spróbować tego szamponu, jeśli ktoś nie próbował i nie sugerować się tym, że jest bobas na, na opakowaniu. Opakowanie zawiera dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale on jest w miarę wydajny, także, także myślę, że mi w każdym razie starcza na około miesiąc, półtorej. Także polecam. Kolejnym produktem z ulubieńców sierpnia jest u mnie osobiście nowość. Jest to krem B B z Ziai. Jest to aktywny krem na niedoskonałości dla cery tłustej i mieszanej. On ma S P F piętnaście. Jest to odcień naturalny. Jest to jedyny odcień z tych kremów B B, także no ten mam. Ja latem zawsze rezygnuję z podkładów właśnie na rzecz kremów B B. Ten akurat trafiłam gdzieś na promocji w Rossmannie, więc stwierdziłam, że spróbuję, nic mi nie zaszkodzi. On ma bardzo rzadką konsystencję, bardzo lejącą się, ale jest bardzo, bardzo wydajny. Ma piękny zapach, taki kwiatowo-owocowy, bliżej niesprecyzowany. Nakłada się go bardzo przyjemnie. On, jak to krem B B, nie, nie kryje doskonale, bo to nie to mają na celu kremy B B. On wyrównuje kolor skóry tak, jak powinien i jest po prostu fajnym, lekkim produktem na lato, idealnym, zwłaszcza dla kogoś, kto ma często problemy z przeciążeniem skóry właśnie przez jakieś ciężkie podkłady czy korektory po zimie czy po jesieni. On nie kosztuje tak samo dużo, dlatego myślę, że warto spróbować go. No, najwyżej się nie sprawdzi. Kolejnym produktem, który też bodajże kupiłam w lipcu na promocji, tym razem w Naturze, jest to róż do policzków z W siedem Powder Blush. Ja mam w odcieniu Nude. Jest to róż w kamieniu. On jest w odcieniu takim różowo-beżowym, takim stonowanym. On zawiera jakieś delikatne drobinki, ale ich w ogóle nie widać na cerze, na cerze, na skórze po nałożeniu. Skusiłam się nim e, dlatego, że po pierwsze spodobał mi się bardzo kolor. Ja bardzo lubię takie odcienie róży, ja nie lubię takich mocnych, pastelowych e, róży, wolę takie stonowane. E, I powiem Wam szczerze, za niewielkie pieniądze okazał się bardzo dobrym produktem, bo bardzo fajnie się nim się go aplikuje. E, ja zaczęłam to robić tym pędzelkiem fikusiem dołączonym do opakowania, które są bardzo często od razu skreślane na dzień dobry. On jest taki średnio miękki rzeczywiście, ale rozprowadza bardzo dobrze produkt, nie tworzy plam, zacieków i ten produkt też, ścierając się w ciągu dnia, wiadomo, że gdzieś tam się człowiek oprze o te policzki w ciągu dnia, o biurko w pracy czy gdziekolwiek, Nie ściera się tak gwałtownie, tak raptownie, że nie masz różnicy w pewnym momencie między policzkami. I powiem Wam, jak za tak tanie pieniądze jest naprawdę bardzo dobry, zwłaszcza teraz na lato, bo on jest bardzo leciutki. Ja latem wolę produkty kremowe, ale ten w kamieniu jest też bardzo, bardzo fajny jak na lato. Także serdecznie polecam. Może po prostu, żeby spróbować, ponieważ firma w ogóle W siedem ma fajne produkty, których często ludzie nie kupują tylko ze względu na to, że twierdzą, że jeśli produkt jest tani, to znaczy, że nie jest wcale dobry, a myślę, że mamy kilka takich marek w Polsce, w polskich drogeriach, które warto spróbować nawet za niewielkie pieniądze, żeby się po prostu przekonać o ich wysokiej jakości. Kolejnym produktem, ulubieńcem, myślę, że nawet nie sierpnia i podejrzewam, że w przyszłych ulubieńcach w przyszłości będzie on się pojawiał za każdym razem, może w pewnym momencie po prostu przestanę go pokazywać ze względu na to, żeby Was nie nudzić. Jest to tusz Maybelline The Colossal Volume Express Mascara. Ja mam akurat w odcieniu sto procent Black. To jest tusz do rzęs, którego ja używam od wielu, wielu lat i ja nie zmieniam go na żaden inny tusz. Może przekonacie mnie do spróbowania czegoś innego. Ja temu tuszowi zaufałam już kilka lat temu, tak jak mówiłam, mam problemy alergiczne ze skórą. On jako jedyny spowodował, że moje oczy nie płakały po makijażu, więc nie rozmazywał mi się ten makijaż. Ale on jest przede wszystkim bardzo dobry. On nie kosztuje nie wiadomo jak dużo pieniędzy, bardzo często można go dostać na promocjach w drogeriach. On średnio kosztuje między dwadzieścia a trzydzieści złotych. Ja go używam i w odcieniu sto procent Black, i w tym zwykłym Black. Nie używam tych wodoodpornej maskary, ani tych innych z tego rodzaju. E, bardzo lubię ten. Przede wszystkim lubię go dlatego, że on nie ma silikonowej szczoteczki, ma taką zwykłą szczotkowatą e, szczotkę, ale myślę, że ten tusz jest znany większości z Was, więc nie ma się co nad nim za bardzo rozpływać, e, opisując go. Ja nie mam za bardzo wymagających rzęs. Moje rzęsy są w miarę długie, są w miarę gęste i podkręcone, a ten tusz po prostu jeszcze to pogłębia, więc ja jestem bardzo zadowolona i myślę, że na pewno zawsze jeszcze będzie długo, długo w mojej kosmetyczce. Jeśli ktoś go nie używał, jeśli się ktoś taki znalazł, ponieważ jest, jest to jeden z podstawowych tuszy, które dziewczyny od razu kupują, kiedy tylko zaczynają się malować, to myślę, że warto, warto spróbować i na pewno się nie zawiedziecie. Ostatnim produktem w ulubieńcach sierpnia jest szczotka Tangle Teezer. Ja swoją pierwszą Tangle Teezer kupiłam ponad rok temu i myślę, że nie zamienię już tych szczotek na żadne inne. I w mojej jest akurat takim odcieniu różowym. Kupiłam ją chyba w drogerii Hebe, też zamową koleżanki z pracy.
Szczotkę polecam przede wszystkim z tego względu, że wszystkie opinie, jakie są na jej temat, te dobre oczywiście, są prawdziwe. Szczotka bardzo ładnie rozczesuje włosy, nie ciągnie tych włosów. Po prostu sprawia, że szczotkowanie włosów, nawet takich niespryskanych różnymi odżywkami ułatwiającymi to rozczesywanie, jest w miarę przyjemne, nie jest to jakieś torturowane i ciągnięcie się za włosy. Szczotka, co jest dla mnie ogromnym jej plusem, jest bardzo łatwa w utrzymaniu czystości. Ona ma takie długie i krótkie ząbki, które są dosyć w miarę gęsto umiejscowione, ale ją bardzo łatwo jest myć, tutaj nic nie musi się osiadać, żaden kurz, zwłaszcza że możemy ją kupić też w tym kompaktowym zamykaniu i możemy ją trzymać po prostu zamkniętą, więc ona tym bardziej już się wtedy nie kurzy. Przez to właśnie igiełki różnego, różnej długości, o których Wam mówiłam, ona bardzo fajnie masuje też skórę głowy i szczotkowanie tą szczotką jest po prostu bardzo, bardzo przyjemne. Myślę, że tak jak w przypadku tych poprzednich produktów, jak mówiłam, jeśli ktoś nie stosował, to niech po prostu poczyta jeszcze troszeczkę komentarzy, opinii na jej temat, niech się przekona do stu procent i niech zakupi, bo jest to naprawdę dobra inwestycja i, i, i większość ludzi, których ja znam, większość kobiet, koleżanek, znajomych już stosuje tą szczotkę i nie zamieniłyby jej już na żaden inny produkt do stylizacji włosów. To wszystkie produkty w moich ulubieńcach tego miesiąca. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Wszelkiego rodzaju sugestie, komentarze, opinie bardzo bym prosiła zamieszczać właśnie w komentarzach pod filmem. Nie jestem otwarta na wszelkiego rodzaju propozycje. Ja się nie obrażam, jeśli ktoś mi zwróci uwagę. Chciałabym nagrywać dla Was filmy właśnie kosmetyczne. Chciałabym nagrywać tutoriale makijażowe, tagi, vlogi, przede wszystkim kosmetyczne, ale ja, tak jak powiedziałam, jestem otwarta na wszelkiego rodzaju e, możliwości, nowości i propozycje i po prostu jeśli nawet coś mi się nasunie albo Wam się coś nasunie, ja bardzo chętnie nagram Wam o tym film, nawet jeśli miałaby być to po prostu pogadanka e, lub cokolwiek byście chcieli. E, Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do następnego filmu. Do zobaczenia!